Nie. Hej, hej, witam Was serdecznie. Słuchajcie, jaka jest najtańsza obecnie kamera na świecie? I nie chodzi tutaj o kamery stare, używane. Sprawdziłem to, wszedłem na znany każdemu portal chiński, wpisałem kamera i posortowałem od najtańszych. Zakupiłem, no i jest. Zaraz Wam ją pokażę. Ja nazywam się Adrian Kilar, a przed Wami kolejna Mówi Kamera. Zaczynamy. Oto i ona. Obecnie najtańsza kamera prawdopodobnie na świecie. Kosztuje trzy dolary, jest na U S B, głównie służy jako kamera do endoskopii, czyli zaglądania do, y, znaczy tam, gdzie normalna inna kamera nie może zajrzeć. Wraz z nią przyszła taka mała instrukcja. Kamera ma wbudowane światła L E D. Rzeczywiście jest sześć mikroskopijnych, y, diodek L E D. Możemy nimi sterować przez to pokrętło. Kamera ma pięć i pół milimetra szerokości, kąt widzenia siedemdziesiąt stopni, jest nawet wodoodporna. Zakres ostrzenia, i tu jest największy problem, wszystko, co znajdzie się powyżej sześciu centymetrów, już będzie nieostre, więc przygotujcie się. Ma tutaj dziurkę na mikrofon. Ja nie jestem pewien, czy rzeczywiście on się w środku znajduje, dlatego że z żadną aplikacją mi on nie działał. Y, Dlatego skorzystałem z mikrofonu wbudowanego w telefon podczas nagrywania vloga, na który Was serdecznie teraz zapraszam. Powiem Wam szczerze, że wygląda to bardzo, bardzo dziwnie, gdy mówię teraz do statywu. Musicie to zobaczyć z drugiej kamery. Jeżeli ktoś zobaczy mnie, to zapewne pomyśli, że ten gość oszalał. I to niewątpliwie jest największy atut tej kamery, czyli zaglądanie tam, gdzie normalnie nie byłbyś w stanie spojrzeć. Dla takich poszukiwaczy skarbów niewątpliwie ten kabel może być ciekawą atrakcją. Robię klapsa, żebym mógł synchronizować dźwięk, który jest nagrywany z telefonu. Ok, zgasiłem kamerę, teraz jest zdecydowanie lepiej i łatwiej, e, mówić do kabla. Gdzie by tu jeszcze zerknąć? Kable, kable. Choć liczyłem, że będzie tam może jakaś istota żywa, typu pająk czy szczur. No niestety.
Ostatni klaps. To już na tyle w tym odcinku, eksperymentalnym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Będzie mi bardzo miło i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Tak by wyglądały vlogi kamerą endoskopową. Mi jakościowo przypomina te z telefonów komórkowych, tych starszych modeli. Wiadoma sprawa, że był to eksperyment, nie nadaje się to do e, codziennego filmowania. Natomiast jeżeli rzeczywiście mamy zerknąć tam, gdzie wzrok czy większa kamera nie sięga, to jest to całkiem fajne rozwiązanie. Tym bardziej, że kosztuje tylko trzy dolary. To tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnej Mówi Kamerze. Trzymajcie się. Cześć!